Po drodze przyszedł do jakiejś wioski. Tam przyjęła go do swego domu pewna kobieta imieniem Marta. Miała ona siostrę o imieniu Maria.
Mama, tam się mi nazywało kamieniu.
Ta usiadła u stóp Pana i wsłuchiwała się w jego słowo.
Tam mi się nazywało kamieniu.
Marta natomiast była pochłonięta licznymi posługami.
Mama, nie teraz.
Zatrzymała się więc i powiedziała: Panie, nic cię to nie obchodzi, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu?
Teraz chcę.
Powiedz jej, żeby mi pomogła. Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą część, której nie będzie, która nie będzie jej odebrana.
Kontemplacja najczęściej kojarzy nam się z takim odosobnieniem, z taką techniką modlitewną, kiedy człowiek zaczyna kontemplować, to zaczyna wchodzić w świat Pana Boga, zaczyna i żeby kontemplować, potrzeba szczególnych umiejętności. Oczywiście nic mylnego. Gdyby kontemplacja była jedynie techniką, wtedy można by powiedzieć, że Maria, która, którą spotykamy w dzisiejszej Ewangelii, nie miała żadnych zdolności, żeby w ten sposób zafunkcjonować. Kontemplacja to jest naturalny sposób wejścia w świat Pana Boga nie poprzez rozmyślanie intelektualne, a nawet medytacyjne, ale jest to wejście w świat Pana Boga poprzez takie dziecięce zachwycenie, takie przyglądanie się z miłością, w spokoju tajemnicy Pana Boga. I dlatego w błędzie są ci, którzy myślą, że dzieci nie potrafią zachwycać się obecnością Pana Boga. Dzieci są pierwszymi, które potrafią cieszyć się z tego, co przynosi świat. A przecież wszystko jest darem Pana Boga. I dlatego każde dziecko jest w tym rozumieniu dzieckiem, które potrafi, potrafi kontemplować obecność Pana Boga. Dzieci po prostu lubią się zachwycać, lubią w takim miłosnym spojrzeniu cieszyć się tym, co do nich przychodzi. Po prostu to są pierwsi kontemplatycy.